Wojtek, słyszałam, że byłeś wczoraj w Warszawie na kongresie z okazji Międzynarodowego Dnia Osób z Niepełnosprawnościami. Dlaczego?
Tak, zgadza się. Byliśmy na zaproszenie Fundacji Optea i Stołecznego Miasta Warszawa. Event dotyczył wsparcia osób z niepełnosprawnościami od aspektów dostosowania miejsca pracy, po sposób zatrudniania, jak i technologii, które wspierają takie osoby. I my jako firma dostosowujemy i dostarczamy te technologie zarówno pod kątem audytowania na przykład obiektów, pod kątem architektonicznym, jak i technologicznym pod kątem cyfrowym.
A dlaczego jest to takie ważne?
Przede wszystkim z praktycznego punktu widzenia, ale również i formalnego. Są ustawy, które determinują pewne zachowania i wymuszają działania na rzecz dostosowania choćby nawet obiektów lub środowiska cyfrowego.
Czy my jako grupa WW GovTech mamy takie rozwiązania?
Tak, mamy platformę dostępności cyfrowej, poprzez którą możemy analizować, monitorować, skanować wszystkie odstępstwa, jeśli chodzi o dostępność cyfrową takich aplikacji, ale również audytujemy strony internetowe pod kątem dostępności.